Czy słyszałem nutę tańculi? Nie słyszałem nuty tańculi. Tańcula, pokaż mi to. Jak co weekend? O, jak co weekend to może być ciekawe w wykonaniu tańculi. Chodzą legendy o jego weekendach. A podejrzewam, że często gęsto na weekendach to się nie kończy.
Opowiem wam historię, jak wiecie, dużo imprezowałem i prawie co weekend zdarzało się to samo, no to samo. W kółko ta jedna, ta sama historia. Słuchajcie, wchodzę do klubu, no i na wejściu od razu podchodzi jakiś Łukasz, pyta się, skąd się tu wziąłem. Pyta, czy chcę sztukę, bo handluję mefedronem. Myślę sobie w duchu, ale kurwa mam renomę. Czy każdy, co mnie widzi, myśli, że ja ciągle biorę? Miło mi, człowieku, ale muszę podziękować. Jestem po odwyku, bo lubiłem przeholować. Arku to euforyk, bardzo dobry towar, nie wystrzelicie za bardzo, każdy musi przychillować. Dobra, gościu chyba nie odpuści. Wezmę jedną sztukę, najwyżej w kiblu spuszczę. Po wszystkim
Nie no, muzycznie to jest as. Turbo as.
wolnym krokiem idę dalej w stronę baru. Podchodzi ładna dupa, pyta, czy nie mam towaru. Kurwa, czy wypisane mam na czole, że jestem
W ogóle ca cały mix i master jest tutaj skopany, mam wrażenie.
patolem? Czy wypisane mam na
Może na głośnikach to lepiej brzmi, ale na słuchawkach mam wrażenie, że te drumsy są za cicho i ogólnie za dużo się dzieje w średnich tonach.
czole, że ja ciągle biorę? W sumie to mam sztukę, nie pytaj, skąd ją wziąłem, ej. Słaba to muzyka, nie chce mi się tego słuchać, ale sztuka to za mało, żeby całą noc się ruchać. Rozpnij jeszcze dwójkę i pójdziemy na apartment, w Żabce kupimy wódkę i zrobimy sobie after. Ło kochana, ale jesteś bezpośrednia, w sumie nie chcę tu do rana siedzieć,
Przynajmniej nikt nie może mu zarzucić, że to jest y, fake flex, no.
bo impreza średnia, ale tak się składa, że jestem po odwyku i od kilku miesięcy już nie tykam narkotyków. Weź przestań pierdolić, kogo chcesz tutaj oszukać. W sumie to ma rację, gdzie kurwa ten Łukasz?
<laughs> Trochę taki zdałniony Eminem, nie?
Ej, Łukasz!
Jak on te głosy udawał. <laughs>
Mordeczko, chodź tu na chwileczkę jeszcze. Siema, siema. Dawaj dwójkę. Masz. Dzięki, stary, dzięki. A ty w ogóle, kochana, jak masz na imię?
Magda! Magda!
Dobra, Magdalena, zamówiłem już Ubera. Zahaczymy o tę żabkę i rozkręcamy melanż. Mam nadzieję, że ta mewka bardzo nas nie sponiewiera.
Ja pierdolę, ale to jest średnie.
Trudno, jest dopiero piątek, niech zostanie nas niedziela.
Średnie chujowe.
Maciu, widzę z ciebie zawodniczka. Całą noc ci będę ssała, nie wyciągnę go z pyska. Dobrze, że kierowca to jest kurwa jakiś Sergiej i po polsku nie rozumie, bo by padł tutaj na gębę. To jest chyba jakaś nimfomanka. Zahaczymy o aptekę, przyda mi się Viagra. Dodaję więc na apce kolejny punkcik na trasie.
Chciałem powiedzieć, że to jest pisane przez A I, ale już nawet A I lepiej rymuje, także.
Magda lewą ręką do rozporka dobiera się. Całą drogę pewnie myśli o moim. Całą drogę myśli, żeby przyfudrować pasek. Dla niektórych lasek ta historia to abstrakcja, ale wierzcie mi na słowo, ciągle zdarzała się akcja. Te same postacie, tylko imiona to zmienne, bo nie zawsze był to Łukasz, Magda i Sergiej.
Ja słyszałem tą jedną piosenkę tańcu- tańculi do tej pory. Jak ona się nazywała? Ta kurwa jego najpopularniejsza. W sensie słyszałem, nie słuchałem. Duża, duża różnica.
Zdarzy się, cokolwiek się wydarzy,
Yy. Tylko no, mi się wydaje, że tutaj ktoś chyba go poprowadził, jak, gdzie i co ma napisać. I też refrenu sam nie, nie kminił.
ja to dalej robię. Prawdziwych mam przy sobie.
No a tutaj, tutaj już wyszły takie braki podstawowe, muzyczne. <laughs> Nic tutaj nie ma ładu, składu. Tekst taki z fiuta, recytowany. Widać, że to robił w jakiś ostry weekend, w sumie może, no nie wiem.
Animacje. Animacje ładne. Powiedziałbym, że pomysłowe, ale już widzieliśmy wiele takich rzeczy. Na przykład y, jak Kenny, <clears throat> jak po tym jak zamknęli tego Fredo, kurwa Frebo, ta, Fredo, nie, Zgredo, Fredo, kurwa, Grido, o, jak był, <clears throat> był ten cały, o, disco shit. To był bardzo fajnie zrobiony teledysk taki plastelinowy na stopklatce. <clears throat> A to jest zajebista nuta w ogóle.
Fuck fame, used to traffic cocaine. I prefer to live my other life.
Yeah.
The drug game, fuck around, got full of lame shit changed, now I'm out my mind.
Jest cały storyline w ogóle na tym, na tym teledysku.
Disco shit, disco shit, trigger finger in the air for this.
Yeah.
Disco shit, disco shit, trigger finger in the air for this.
Siema, siema.
I met the plug and his wife had sex with me. George Young in the nineteen seventies. I had to make me a flip, I had to flip me a sip, I had to take me a trip. I'm on the play with the brick.
Oni już wtedy go chyba zamknęli, dlatego w ogóle teledysk z plasteliny był zrobiony.
I'm on the bang with the grill. Rolling and steering the wheel.
On tam jakiś ciężki wyrok dostał, nie wiem, czy on finalnie wyszedł, czy nie?
V V is for real. Out to the Wago, watch the Diego. F B I wait us, niggas is haters. Gotta get paper, get and get out. Don't touch the cloud, niggas be going that road. Gotta go Pablo. I'm talking.
Wypuścili go w dwa tysiące dwudziestym trzecim w styczniu, o kurwa. After serving five years of a twenty year conviction on drug and weapons charges. Ja pierdolę. Przybili chłopowi dwadzieścia lat, on po pięciu wyszedł. Ja dalej nie, nie do końca rozumiem, dlaczego Young Thug wyszedł na zawiasach piętnastoletnich. Dla mnie to jest w ogóle hit, że możesz dostać zawiasy na piętnaście lat. Po powiedzcie mi dokładnie, jak, jak to wygląda w Stanach, jeżeli chodzi o, o zawiasy. Jak on dostanie nawet głupi mandat za parking, leci do puchy? Czy to jest jakby jednak trochę kurwa tam sądzenia, czy, czy powinien wracać, czy nie? No zawiasy chyba działają z reguły tak, że jeżeli jakikolwiek problem prawny masz i mogą cię przetrzymać, no to to już chyba jest złamanie y, tego, parole, nie? Parole?